Witam serdecznie. No tutaj e, mam ten silniczek krokowy rozebrany. E, i drugi tutaj też. <clears throat> I teraz tak. Ten tutaj to jest stary, trzydziestoletni. E, tutaj w tym miejscu widzę jakieś takie dziwne pęknięcie. Może tu coś nie dochodzi, bo właśnie mam pytanie. Co oznaczają te cztery piny tutaj? Te dwa tutaj pierwsze idą tutaj, widać w tym miejscu i po prostu wychodzą na te dwa bolce metalowe i wchodzą wtedy w silniczek, stykają się z pierwszym i drugim. A te dwa drugie wygląda na to, że idą tu i wchodzą na ten bolec, który styka się z tym palcem, który wchodzi, wychodzi. Tylko jak to działa, jak to podaje właśnie. <clears throat> Jak przekręcam stacyjkę, to wtedy on się troszeczkę wysuwa albo reguluje. Nie wiem, czy tam jakiś odpowiedni prąd musi pójść, żeby on wiedział, jak się ustawić, bo po prostu no dzieją się cuda. No. I teraz próbuję po prostu z tego starego, bo on tutaj ma takie, nie wiem, takie bolce. Może tam coś nie styka. I też widziałem, jak go otworzyłem tam tutaj, bo taki zabrudzony jest. No nie wiem. I próbuję teraz po prostu zrobić tak, że przełożyć, e, już wyciągnąłem, to jest ten stary silniczek z tym starym ślimakiem i z tą kulką do nowego. On jest nowy, sprawdziłem długością wszystko, tutaj porozkręcałem to na maksa, w środku ma ładnie porobione, takie stabilne wygląda to wszystko. I zobaczę, no myślę, że to może chodzi o silniczek. Może ten stary silniczek jakoś krócej się obraca, mniej obrotów robi. No tutaj są napisy, a tu nie ma na przykład napisane, ile to watów, co i jak, a tu, tu jest na przykład trzynaście V, nie? No tutaj mam, nie wiem, tak to wygląda. <clears throat> To jest oryginalny Boscha. A tu jest ten e, nowy taki, co kupiłem. No.